Sezon dwa tysiące dwudziesty dwa tysiące dwudziesty pierwszy dobiega końca. Za nami są już żniwa rzepaczane oraz zbiór pszenżyta ozimego u Andrzeja. Teraz jesteśmy aktualnie w trakcie zbioru kukurydzy u Michała. Jednak zanim dowiecie się, jaki finalnie plon wyszedł u Michała, zapraszam Was do Rafała na kopanie buraków cukrowych. A żebyście nie ominęli żadnego odcinka i żeby być na bieżąco, zapraszam do subskrypcji i naciśnięcia dzwoneczka. Do zobaczenia.
Jestem już u Rafała. Zbiory buraków cukrowych trwają, a plantacja dzika została już wykopana. Za chwilę dowiemy się, jakie osiągnęliśmy wyniki. Rafał, jak tam wygląda kampania cukrowa u Was?
A tak w ogóle to siemaneczko w kolejnym odcinku, a nie? Przepraszam za mój strój roboczy, ale to niestety skończyłem nocną zmianę. I co? Twoje pytanie, jak wygląda kampania?
Mhm.
No, kampania jak to kampania. Kolejna już. Każda inna w tym roku, co? No taka chyba sprzyjająca nam, bo z początku było sucho, teraz trochę popadało, nie jest za mokro.
No ale nie ma, jaki, nie ma jakichś dużych opadów chyba u Was, nie?
Plony średnie. Nie, no w sumie teraz fajnie się tak bardzo fajnie nawet kopie, że tak powiem, bo no nie jest ani za sucho, ani za mokro, jest idealnie.
Mhm. A jak wygląda zróżnicowanie, jeśli chodzi o plony? Są one lepsze, gorsze od ubiegłego roku?
E.
Jak tutaj wygląda zróżnicowanie też, jeśli chodzi o tereny, bo byłeś na Żuławach ostatnio, dzisiaj jesteśmy w Twoich rejonach.
O Jezu, gdzie ja nie byłem? <laughs> Byłem w Zachodniopomorskim koło Wałcza, byłem pod Malborkiem, teraz jest, e, też byłem tam u nas na, na, na Kujawach, typu koło domu kopałem, e, jakieś tam okolice Mogilna i teraz jesteśmy pod Słupcą, Ostrowita.
Mhm.
E, plony ci powiem, że akurat w tych okolicach, gdzie kopałem, no to najlepiej wypadało to w Malborku, bo no chyba była większa suma opadów ogólnie, żuławy tam, znaczy to nie, niby nie łapało, nie, nie nazywali tego fachowo żuławami, ale e, rowy były pełne wody, więc myślę, że nie mieli powodów do narzekań na jej brak, a burak, jak to burak, chyba lubi e, sporo wody, aczkolwiek nie, na pewno nie za dużo.
Mhm.
Ale pa- patrząc na przykład na ubiegły rok, gdzie ta suma opadów była bynajmniej u mnie e, o wiele wyższa, chwilami było nawet za dużo tej wody, no to burak ogólnie no, no, na całej okolicy był, plony były wyższe niż w tym roku.
Mhm. Mhm.
No, co do polaryzacji można mieć tam różne ten, różne obiekcje, bo raz ona jest niższa, raz wyższa. Nie wiadomo tak naprawdę, od czego to jest zależne.
No to tak naprawdę od, od wielu czynników. Opa- opady, nasłonecznienie.
Znaczy, tak, ale ter- teraz już nie można się tym kierować, bo to taki łut szczęścia, z tego co patrzę i rozmawiam z, roz- z rolnikami. No, teoretycznie buraki, które wcześniej, były wcześniej spoda- sprzedawane, powinny mieć wyższy cukier, bo nie było wtedy opadów ani nic, a miały niższe niż te, które były sprzedawane później po jakichś tam opadach, gdzie liście teoretycznie się odnawiały, bo była we wrześniu była chwilowa susza, w październiku te liście się odnawiały.
Mhm.
No tutaj, tutaj akurat nie ma, nie ma tego takiego problemu, bo widać, że rolnik ma zadbaną plantację, no gdzieś tam miejscami na tych e, liściach są, jest chwościk, ale patrząc na, porównując do innych plantacji, no to uważam, że jest zadbana.
No na nowo, praktycznie zrobiło się mega zielono, nie? Chwości gdzie niegdzie, nie?
No i
To jeśli chodzi o rejon, taki średni plon, widełki?
e, no ja tak e, jak kopię buraki, no to wygląda to między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt pięć ton albo siedem, no na Żuławach to było takie tam siedemdziesiąt ton z hektara, nie?
Mhm. I są jakieś zróżnicowania takie w terenie też mocne? Czy to jeżeli już jesteśmy na naszym terenie tutaj, no to mamy gdzieś te sześćdziesiąt siedemdziesiąt, czy są jakieś plantacje, które mocno się wybiły do góry?
No są, są zróżnicowania, też się trafiają, bo e, czasami prze, przeszły takie jakieś regionalne opady, tak jak z, z tego co rozmawiałem z, rol, e, z gospodarzami, rolnikami, ale też e, no przede wszystkim zależy, jak kto zadbał o swoją plantację, no bo trafiają się plantacje zarośnięte, tak, a tam niestety nie ma plon, plonu, nawet pięćdziesięciu, ale o tym nie ma co wspominać.
Mhm. No to wiadomo, no to jest...
Ale jeśli ktoś ma w kulturze utrzymaną plantację, no to te pięćdziesiąt ton przy, przy tych słabych warunkach zbiera, a z kolei ten, jeśli popadało, no to, to tam te sześćdziesiąt leci, sześćdziesiąt pięć, nie?
Mhm.
Z hektara.
Dziku, jak sytuacja wyglądała u Ciebie? Ile plonu zebraliśmy?
U mnie plon oscylował na poziomie sześćdziesięciu ton z hektara. Polaryzacja wynosiła piętnaście przecinek osiem, zanieczyszczenie osiem procent. No buraki, jak pamiętasz, były zbierane miesiąc czasu temu.
Mhm. No bo tutaj cukrownia przyspieszyła termin, nie?
Tak.
Początkowo miał być to koniec października, początek listopada. I jak oceniasz ten plon, jeśli chodzi o ten wczesny zbiór i na podstawie też tutaj porównania z innymi plantacjami?
No patrząc na to, jak jeżdżę po innych plantacjach, kopię te buraki, no to jak na początek października był to dobry plon.
Czyli podsumowując, patrząc na warunki, patrząc na pole, możemy powiedzieć, że plon jest naprawdę zadowalający.
Tak.
I o to chodziło.
Teraz możemy sprawdzić, czy wszystko to, co mówiłeś, yy, przyniosło oczekiwany skutek.
To ja ci powiem tak, wystarczy, że pójdziesz do siebie do stodoły i zobaczysz.
<laughs> Ja wiem, że tam miejsce się kończy.
No, jest, moim zdaniem jest fajnie. W, w ogóle kukurydza jest, podoba mi się, bo moja była bardzo wysoka, mega, mega wysoka. A ty masz taką niską kukurydzę, kolby są nisko osadzone, kolby są dorodne. Kurde, no mi się podoba. Mi się podoba naprawdę. To jest czwarta przyczepa.
Tak.
Stąd. A tu masz cztery chyba pięćdziesiąt, trzy pięćdziesiąt, tak?
Tak, zgadza się.
trzy pięćdziesiąt, a tu moim zdaniem jeszcze ze dwie przyczepy będą. Na przyczepie, nie wiem, dziewięć dziesięć ton, tak można by liczyć.
No około, około dziewięciu.
No więc kurczę, tak by było sześć przyczep, nawet po dziewięć ton, to są pięćdziesiąt cztery tony. I teraz wszyscy kalkulatorki liczą, liczą, ile mu tam dało, no. Wilgotność moim zdaniem też fajna, tak co prawda w sumie nie mierzyliśmy, ale na, do ręki jak się weźmie, czy się przegryzie ziarno, no to moim zdaniem tak, moim zdaniem jest poniżej trzydziestu.
No poniżej trzydziestu mi się wydaje, że...
Resztek pożniwnych, przez to, że kukurydza jest nie za wysoka, jest mniej niż u mnie, ale i tak jest ich dużo. I tu w twoim przypadku damy też Bactim Słoma, jeżeli tylko troszeczkę wiatr się uspokoi, pogoda się do tego nadarzy, więc przejedziesz sobie, zastosujesz Bactim, żeby to wszystko ruszyć jeszcze, tą glebę wspomóc, no bo jednak u ciebie troszeczkę trzeba było w tym kierunku podziałać i myślę, że, że w kolejnym roku już powinieneś jakieś tam efekty widzieć, bo też takie jest nasze zadanie, żeby pomóc ci nie tylko...
No już, tak naprawdę już, już widzę teraz.
Już widać, ale to wiesz, wiesz, właśnie też chodzi o to, że my nie tylko działamy w tym roku, ale to, co zastosowałeś, wapno, nawozy i tak dalej, to wszystko zostaje w glebie na kolejne lata i przy takim właśnie fajnym podejściu twoim też, żeby właśnie pilnować i wapnowania, odpowiednio zarządzać tymi uprawami i tak dalej, to myślę, że będziesz widział w kolejnych latach też jakieś tam pozytywne efekty.
<laughs>
Jeżeli będziesz się e, trzymał tego, co robiliśmy, to, to będzie fajnie i tego ci życzę.
No to dziękuję bardzo.
Michał, ja będę niedługo się zbierał, widzę kombajnista też, ale to będziesz ty od niego zbierał, opierdziel, nie ja. Także ja będę się zbierał pomału. Dzwonimy się co do ostatecznego plonu, co do wilgotności. Ja jestem naprawdę dobrej myśli, pozostałe działki wyglądają bardzo podobnie, więc raczej spodziewam się tego, że te wyniki będą bardzo zbliżone, czyli moim zdaniem dobre, ale wszystko się okaże, gdy zawieziesz kukurydzę na skup i wtedy się dzwonimy, zobaczymy, jak to wyszło.
Okej, ja ci dziękuję bardzo za pomoc. Ja już widzę, że jest bardzo dobrze, bo mój rekord był dziesięć ton, a tutaj widzę, że jest grubo ponad.
O, będzie ponad, będzie ponad. Także do usłyszenia, leć do ciągnika, ja się zbieram.
Dziękuję bardzo.
Na razie.
No, na razie, cześć. Cześć Mateusz.
Siema.
Jestem już po ważeniu i powiem, i powiem ci, i powiem ci, że, że zaskoczył mnie i plon, i, i wilgotność, bo wilgotność z tego, co mierzyliśmy, miało być w granicach dwudziestu sześciu i ośmiu, a było ponad, a było ponad trzydzieści.
No, chwal się. Ehe. trzydzieści.
No, trzydzieści.
No, wiesz co, ta wilgotność, wilgotność to jest taka e, dosyć złudna. I tym, tak wiesz, jak nie masz wilgotnościomierza, to to tam nigdy nie da się dokładnie zrobić, a dodatkowo e, wiesz, no to, to, to wszystko dopiero na skupie wychodzi, nie? Tak naprawdę.
No właśnie, no właśnie, a takim dużym zaskoczeniem był plon, bo przeliczyłem sobie szybko i liczyliśmy na dwanaście ton, a wyobraź sobie, że było trzynaście i pół tony.
trzynaście i pół tony. A widzisz? Mówiłem ci, ja tak ci liczyłem, że możesz mieć mało miejsca e, w stodole i się pewnie dużo nie pomyliłem.
No, tak upychaliśmy gdzie się dało. <laughs>
Ha, no to dobrze, super. No, rewelka.
No, super.
Moim zdaniem rewelka.
Sukces duży, nasz w sumie wszystkich, agrorewolucji sukces.
No, dokładnie, dokładnie. Też tak uważam, naprawdę. Jeżeli chodzi o kukurydzę, to wyszło, no, ekstra, naprawdę ekstra. Bo mówisz, jaka wilgotność? trzydzieści jeden?
Tak, trzydzieści jeden i trzydzieści dwa, bo tak w, w trzech porcjach było, nie?
Ehe, ehe, no to i tak jest, to nie jest, wiesz, jakaś tak naprawdę tragiczna wilgotność, nie? No trzydzieści jeden procent to jest taka wilgotność, powiedzmy, no, która troszeczkę przekracza tą e, wyjściową przy sprzedaży, prawda? E, no ale kurczę, ale to i tak jest e, wilgotność, tych potrąceń nie będziesz miał jakoś bardzo dużo. E, myślę, że przy, takich, przy takim udziale procentowym tej wilgotności to, to jeszcze to się jakoś tam kalkuluje, no bo e, co prawda trochę dostaniesz potrąceń, ale też i masowo troszeczkę więcej, więc myślę, że to na jedno, na jedno tak naprawdę wyjdzie.
No ja uważam, że, że bardzo dobry wynik. Materia organiczna zostanie ci w glebie, nawożenie jakie zrobiliśmy, to też będziesz już miał na, na kolejne lata. No super, naprawdę super, bardzo się cieszę.
Ja też, ja też się cieszę.
No. No a co, co po kukurydzy? Już z Baktimem udało się wjechać?
Tak, już zrobiony zabieg i uprawione częściowo i na zimę jeszcze chcę to zaorać. Wszystko, żeby...
Uprawione, zapomniane. No ja właśnie walczę po kukurydzy, próbuję siać, bo mi jest bardzo mokro. Tak co jakiś czas wyjeżdżam na pole, żeby spróbować wjechać i tak trochę mi się tu siewnik przypycha, bo to wiesz, ta masa jest mokra, wszystko wilgotne. Nie chcę gdzieś tam za bardzo przelatywać, ale jakoś powiem ci tak, jakoś idzie i chyba będę siał, no. Zobaczymy, chyba, chyba będę jednak siał. No raczej już chyba lepiej nie będzie. No i tyle, także bardzo się cieszę, że się udało taki plon osiągnąć, że masz ogarnięte, e, uprawione, opryskane Baktimem. Kasa niedługo pewnie na koncie będzie, także uśmiech na twarzy.
No dobra, dobra, dzięki, trzymaj się.
No, trzymaj się, na razie, cześć.
No, na razie, cześć. Jak widać, jesteśmy już po, po ważeniu, po mierzeniu i powiem szczerze, plony przeszły moje najśmielsze oczekiwania, bo jest duży sukces. trzynaście i pół tony to naprawdę jest, jest dużo tutaj na, na, na nasz region. To jest sukces całej agrorewolucji, całej ekipy, bo bardzo dużo osób przy tym pracowało na, na ten plon. I bardzo dziękuję za, za uczestnictwo i mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy, bo, bo to była bardzo fajna przygoda i no, krótko mówiąc, zapraszam wszystkich do, do wzięcia udziału, bo, bo warto.
I zaczynamy!
Aha. Mm, tak. Yo.
Tak, nie bójcie się.
No nie bójcie się. Jeszcze finansowanie dostaniecie jakieś.
Olek jest zapis?
Tak?
Jest.
Siu.
Dobra, to chłopaki leci muza i elo. Jedziemy.
Tu nic z tego, że dajemy wam jeść. Do kamery też trzeba. Pracuje
Pamiętajcie energicznie.
I dobra.
Chłopaków jest super, wjeżdżam na pole, a za mną super. Chodzę w tę rolę, ta ziemia moim Hollywoodem. W polu robią wszyscy, starzy i młodzi. Z paru chłopaków, co się znają na rzepaku.
Za daleko, Grzesiek, bliżej, tak jak my będziemy.
Bliżej kamery, blisko.
I kartkę cały czas tu, bo robiłeś coś takiego.
Tak, nie odchodź, nie odchodź.
Dobra.
Bądź z nami.
Dobra, jestem z wami.
Bądź z nami.
Yy...
Jak Jack na Titanicu.
Nie ruszaj, nie ruszaj.
Słuchaj, ale mamy, mamy, możemy też tak jechać, tak jak teraz?
Znaczy jedźcie po prostu. Że...
Czy mamy cały czas tak mieć mordy?
Nie, no tak, mordy.
Cały czas?
Nie, no nie cały czas.
Ja będę kierował.
Dobra, leci nuta.
Ta ziemia moim Hollywoodem.
Dobrze, podrzuć kolbę i pokaż się, spójrzcie w kamerę.
Czujesz to?
Powiedziała, że będzie jakieś jedzenie.
I...
Idziemy. Yo. Trzy, cztery. I teraz stójcie chwilę, trzymajcie to. Bardzo fajnie.
Buraki wykopane, kukurydza została zważona na skupie, ale dla Was na sam koniec tego odcinka mamy jeszcze ważną informację. Przedstawiamy Wam zwycięzców naszego ostatniego konkursu. W opisie tego filmu macie informację, jak się z nami skontaktować, żeby poszczególne nagrody odebrać. A z naszymi uczestnikami będziemy się jeszcze widzieć w ostatnim, finałowym odcinku, na który Was serdecznie już teraz zapraszamy.